Nazywam się Anna Sikorska i zapraszam Państwa do nowo otwartego gabinetu terapeutycznego Dom na Skale. Założyliśmy go wspólnie z przyjaciółmi, specjalistami różnych dziedzin i chcemy holistycznie objąć opieką całą rodzinę, całe rodziny, małżeństwa, nastolatków, dorosłych i dzieci w wieku szkolnym, tak aby odpowiedzieć na Państwa potrzeby, być odpowiedzią na różne trudności, problemy, z którymi możecie się zmagać i dawać takie poczucie bezpieczeństwa. Dzisiaj mamy dzień otwarty w kawiarni Pasja. Zapraszamy również na drugi dzień mieszkańców Łomianek, gdzie będziecie mogli skonsultować się z nami, poznać nas przede wszystkim i zobaczyć, w czym możemy Wam pomóc.
Dzień dobry, nazywam się Zbigniew Burda, jestem terapeutą, coachem. Wspólnie z naszymi przyjaciółmi uruchomiliśmy gabinet terapeutyczny na ulicy Brzegowej osiem A, gdzie Państwa zapraszamy do wspólnego bycia, towarzyszenia. Chcemy te, pomagać w różnych aspektach, jak uzależnienia, jak terapia rodzin, jak terapia indywidualna.
Ja ze swojej strony zajmuję się arteterapią, psychoterapią i terapią rodzin. Prowadzę ogólnopolską szkołę arteterapii, ale pomyślałam razem właśnie z przyjaciółmi, że tutaj w Łomiankach też warto otworzyć miejsce, które będzie wsparciem dla naszych mieszkańców.
Po to jesteśmy, aby pomóc, żeby życie było szczęśliwsze, żeby każdy z nas mógł powiedzieć, że fajnie, że jestem, fajnie, że żyję i wiem, co, i wiem, gdzie chcę iść i, chcę, i co chcę robić.
Stąd zapraszamy na naszego Facebooka Dom na Skale Łomianki i zapraszamy na drugi dzień otwarty w kawiarni Pasja w ostatnią sobotę września w godzinach szesnasta osiemnasta. Do zobaczenia.